Przeciwmgłowe na egzaminie. Okazuje się, że to jest mały problem, szczególnie dla tych instruktorów, którzy dalej uczą po staremu, bo przepisy egzaminacyjne zmieniły się przynajmniej dwa lata temu. No i w myśl tych nowych przepisów, jeżeli macie wylosowane światła przeciwmgłowe na egzaminie, to musicie umieć zaprezentować i przednie, i tylne. Ale uwaga! Przednie pokazujecie tylko wtedy, jeżeli pojazd jest wyposażony w te światła. Te przednie nie są obowiązkowe, stanowią nieobowiązkowe wyposażenie samochodu, opcjonalne, za dopłatą. No i nie wszystkie samochody to mają. Jeżeli wasza nauka jazdy podstawia pojazd egzaminacyjny, to nauki jazdy dość często kupują samochody no, lepiej wyposażone niż te samochody egzaminacyjne. No i być może w tym waszym samochodzie, którym będziecie zdawali, przednie światła są zainstalowane. Natomiast jeżeli przednich nie ma, to prezentujecie tylko tylne światła przeciwmgłowe.